Proroctwo dotyczące losów Europy wypełnia się na naszych oczach. To proroctwo zostało dane przez zakonnicę z Brazylii, uprzywilejowaną duszę, która otrzymuje liczne, tajemnicze wizje dotyczące Polski i naszego kontynentu. Kiedy proroctwo wypełnia się z taką dokładnością, powinniśmy przerwać wszystko, co robimy i zwrócić uwagę na tych, którzy je otrzymują. Bo Bóg nie mówi bez powodu. Bóg nas ostrzega. W ostatnich dniach na północy dzieje się coś dziwnego. Ciche napięcie narasta od strony Grenlandii. Wydaje się to czymś odległym, czymś, co nie wpłynie na nasze życie. Ale prawda jest taka, że to, co dzieje się tam na górze, jest iskrą prowadzącą do wypełnienia przerażającej wizji, którą ta zakonnica miała w Wigilię Bożego Narodzenia 2024 roku. Widziała budynek, który był symbolem Europy, jak się rozpada. Słyszała anioła ogłaszającego koniec sojuszy. A teraz, w styczniu 2026 roku, widzimy dokładnie to. Sojusznicy zwracają się przeciwko sobie. Unia Europejska i NATO, dwa filary zachodniego bezpieczeństwa, zaczynają pękać. Ale jej wizja na tym się nie kończy. Widziała również wybuch w Polsce i w którym mieście to nastąpi. Dzisiaj ujawnię wam całość tego proroctwa. Pokażę, że ruchy wojsk na Grenlandii to tylko wierzchołek góry lodowej znacznie większego upadku, który został przepowiedziany. A co najważniejsze, wyjaśnię, gdzie Polska wpisuje się w ten scenariusz rozpadu sojuszy. Czy zostaniemy dotknięci? Czy będziemy jedynym filarem, który pozostanie stojący? Bądźcie uważni. To, co zostało zobaczone w tajemnicy modlitwy, teraz trafia na pierwsze strony gazet, a ostrzeżenie dla nas jest pilne. Zanim jednak ujawnię dokładnie, co ta brazylijska zakonnica powiedziała o Polsce i Europie, musicie zrozumieć, kim jest ta osoba i dlaczego jej słowa mają taką wagę. Ta zakonnica żyje w ukryciu, z dala od mediów i rozgłosu. Nie szuka sławy ani uznania. Jej życie to modlitwa, post i całkowite oddanie Bogu. Przez lata otrzymywała wizje dotyczące różnych narodów, a wiele z nich już się wypełniło z zadziwiającą dokładnością. Co czyni ją wiarygodną? Po pierwsze, jej pokora. Nie ogłasza swoich wizji publicznie dla zysku. Przekazuje je tylko swoim kierownikom duchowym i małej grupie wiernych. Po drugie, jej wizje są zawsze zgodne z nauczaniem Kościoła. Nigdy nie mówi niczego sprzecznego z wiarą katolicką. Po trzecie, jej wcześniejsze proroctwa się wypełniły. Przewidziała wydarzenia, które wydawały się niemożliwe, a potem stały się rzeczywistością. Ale co najważniejsze dla nas, Polaków, ta zakonnica otrzymała szczególne objawienia dotyczące naszego narodu.
Jezus i Matka Boża wielokrotnie mówili do niej o Polsce, o naszej roli w nadchodzących czasach, o naszym powołaniu i o zagrożeniach, które nas czekają. Urodziła się w skromnej rodzinie w Brazylii. Jej dzieciństwo nie było łatwe, doświadczyła ubóstwa, cierpienia i wielu trudności, które ukształtowały jej duszę. Od najmłodszych lat czuła głębokie pragnienie Boga, ale nie rozumiała jeszcze, dokąd ją to zaprowadzi. Wyobraźcie sobie młodą dziewczynę, która w środku nocy budzi się z przeczuciem, że Bóg ją woła. Nie ma żadnych nadzwyczajnych znaków, żadnych głosów z nieba, tylko ciche, uporczywe wołanie w sercu. Przez lata żyła w ukryciu, modląc się, pościąc, szukając woli Bożej. Ludzie wokół niej nie rozumieli, niektórzy myśleli, że jest zbyt religijna, ale coś w jej duszy mówiło jej, że Bóg przygotowuje ją do czegoś większego. Kiedy miała około 30 lat, zaczęły się pierwsze nadprzyrodzone doświadczenia. Podczas modlitwy widziała obrazy, które nie pochodziły z jej wyobraźni. Słyszała słowa, które nie były jej własnymi myślami. Na początku bała się. Szukała pomocy u mądrego kapłana, który stał się jej kierownikiem duchowym. On rozpoznał autentyczność jej doświadczeń i poprowadził ją bezpieczną drogą rozeznawania duchów. Przez następne lata jej dary duchowe rosły. Wizje stawały się coraz wyraźniejsze. Anioł stróż zaczął do niej przemawiać, wyjaśniając znaczenie tego, co widziała. Jezus i Matka Boża objawiały jej tajemnice dotyczące przyszłości Kościoła i narodów. To cierpienie, ta izolacja, to wszystko było przygotowaniem. Bóg oczyszczał jej duszę, abyśmy mogli ufać, że to, co przekazuje, no pochodzi naprawdę od Niego. I teraz, w tym krytycznym momencie historii, kiedy Europa stoi na krawędzi rozpadu, Bóg używa tej pokornej duszy, aby ostrzec nas wszystkich. Aby zrozumieć powagę tego, co się dzieje, musimy spojrzeć na fakty, które rozwijają się teraz. Świat skupia się na konfliktach na Bliskim Wschodzie, ale prawdziwe zagrożenie wyłania się w Arktyce. Między 14 a 17 stycznia tego roku wojska z różnych europejskich krajów NATO zaczęły lądować na Grenlandii. Na powierzchni są to tylko ćwiczenia wojskowe. Francja wysłała specjalistów od walki na lodzie. Niemcy, Szwecja, Norwegia, Finlandia i Holandia również wysłały wojska. Ale ci, którzy znają kulisy polityki, wiedzą, że rzeczywistość jest inna. Jest ogromna presja zza Atlantyku, aby przejąć kontrolę nad tym strategicznym terytorium. Premier Danii wydał niepokojące ostrzeżenie. Każda jednostronna akcja wojskowa przeciwko Grenlandii będzie oznaczać koniec NATO. Czy czujecie wagę tych słów? Mówimy o końcu sojuszu, który chronił Europę przez 70 lat. I tu właśnie wkracza wymiar mistyczny. Ta brazylijska zakonnica miała nadprzyrodzone doświadczenie, które opisywało ten scenariusz na długo przed tym, zanim jakiekolwiek wojska postawiły stopę na lodzie.
Wszystko zaczęło się w nocy 7 października 2023 roku. Kiedy zakonnica była w głębokiej modlitwie, miała wyraźną wizję. Widziała bardzo wysoki budynek o nowoczesnej architekturze i zaokrąglonych liniach. Przed tym budynkiem, na wysokim maszcie, powiewała niebieska flaga z kręgiem złotych gwiazd. Na początku nie rozpoznała tego symbolu, przyszło jej do głowy słowo Turcja. Jednak później, kiedy zaczęła szukać informacji, potwierdziła to bez cienia wątpliwości. To była flaga Unii Europejskiej, a budynek bardzo przypominał budynek Montberle w Brukseli, serce europejskiej władzy. W 2023 roku widziała obraz, ale nie rozumiała przesłania. Bóg w swojej mądrości objawia swoje tajemnice stopniowo. Wizja jak ziarno czekające na odpowiedni moment. Odpowiedni moment nadszedł 21 grudnia 2024 roku. Czując się duchowo niespokojną, zakonnica wróciła do modlitwy nad tą wizją. Zapytała swojego anioła stróża, co oznacza ten budynek i ta flaga. Odpowiedź anioła była krótka, surowa i przerażająca. Powiedział: zerwane sojusze i zniszczenie. I natychmiast po tych słowach wizja się zmieniła. Ten masywny budynek, symbol władzy i jedności w Europie, zaczął się trząść. Fundamenty ustąpiły i przed duchowymi oczami zakonnicy symbol Unii Europejskiej runął, zamieniając się w ruiny. To nie był atak z Rosji. To nie było naturalne trzęsienie ziemi, to był wewnętrzny upadek. Struktura nie mogła udźwignąć własnego ciężaru. Anioł następnie dał jej biblijny klucz do zrozumienia. Polecił jej medytować nad księgą proroka Abdiasza, rozdział 1, wersety od 1 do 10. Tekst Abdiasza mówi o zniszczeniu Edomu. Edom był starożytnym narodem, potomkami Ezawa. A kim był Ezaw? Był bratem Jakuba, pierworodnym, który miał prawo do wszystkich błogosławieństw, ale zlekceważył swoje dziedzictwo. Sprzedał swoje pierworodstwo za miskę soczewicy. Anioł rysował tu druzgocącą duchową paralelę. Europa była pierwsza ewangelizowana. Była pierworodnym Kościoła, ziemią świętych, katedr i męczenników. Mieliśmy dziedzictwo, mieliśmy błogosławieństwo. Ale co zrobiła Europa? Zlekceważyła swoje pierworodstwo. Wymieniła chrześcijańskie dziedzictwo, wiarę i wartości moralne na miskę soczewicy, na materialny komfort, nowoczesne ideologie, sekularyzm. Europa sprzedała swoją duszę. Proroctwo Abdiasza mówi dalej, że Edom został zniszczony nie przez odległych wrogów, ale przez zdradę własnych sojuszników. To dokładnie to, co widziała zakonnica. Zerwane sojusze.
I gdzie jest Polska w tym wszystkim? Nasz kraj jest częścią tego budynku. Nasza flaga również powiewa obok tej niebieskiej flagi w Brukseli. Jesteśmy członkiem NATO, jesteśmy członkiem Unii. Jeśli budynek się zawali, jesteśmy w środku. Ale jest jeszcze jedna część tego proroctwa, która czyni ten moment jeszcze bardziej niepokojącym. Zakonnica otrzymała konkretne ostrzeżenie o tym, jak ten konflikt może eskalować. W jednej ze swoich wizji zapytała Jezusa, jak dojdzie do tego zniszczenia, a odpowiedź była przerażająca. Niebezpieczny artefakt wybuchnie w mieście Słońca w Polsce. To doprowadzi inne narody do konfliktu. Po tym wszystkim zakonnica miała kolejną wizję wioski o nazwie Sól i miasta Nowa Sól. Należy podkreślić, że możliwe jest również, że słowo sól zostało wymówione po portugalsku i dlatego może odnosić się do miejsca takiego jak Wieliczka Słońca. Wielu interpretuje to jako odniesienie do ważnego miasta, być może na południu, gdzie słońce świeci jaśniej. Faktem jest, że proroctwo pozycjonuje Polskę jako spust do czegoś znacznie większego. Jezus kontynuował: niektóre narody wejdą, ponieważ zostaną uderzone. Inne wejdą, aby walczyć w obronie swoich sojuszników. To będzie trzeci konflikt na dużą skalę. To wszystko zmienia. Nie mówimy już tylko o polityce, mówimy o fizycznym wydarzeniu na polskiej ziemi, które może wciągnąć świat w otchłań. Jednak wraz z tym strasznym ostrzeżeniem pojawiła się również obietnica nadziei. Jezus powiedział: nie wszystkie narody wejdą w to. Ci, którzy nie wejdą, będą wspierać innych modlitwą. Będą to przede wszystkim bardzo katolickie narody. To sugeruje, że chociaż struktura europejskiego Babilonu się zawali, Polska ma szansę nie zostać zmiażdżona, jeśli zdecyduje się być jednym z tych modlących się narodów. W tym momencie muszę wam przypomnieć, że jeśli ta treść jest dla was wartościowa i chcecie regularnie otrzymywać takie analizy, pamiętajcie o zasubskrybowaniu naszego kanału, ponieważ naprawdę pomaga nam to dotrzeć do większej liczby osób. Dlaczego Polska ma szansę? Ponieważ w przeciwieństwie do reszty zachodniej Europy, Polska jeszcze całkowicie nie sprzedała swojego pierworodstwa. Wiara wciąż tu istnieje. Wciąż są kolana, które się zginają, wciąż jest mała resztka, która nie zamieniła dziedzictwa Jana Pawła II na miskę soczewicy. Jednak zagrożenie jest realne. Jeśli Polska będzie nadal próbowała naśladować Zachód, jeśli będziemy nadal chcieli być nowocześni jak Francja czy Niemcy, spotka nas ten sam los co Edom. Według tej zakonnicy istnieją konkretne sposoby, w jakie możemy uniknąć tego losu. To nie są skomplikowane praktyki, to są proste, ale potężne duchowe działania. Pierwsza instrukcja: powrót do modlitwy różańcowej.
Matka Boża wielokrotnie podkreślała moc różańca. Każda rodzina w Polsce powinna codziennie odmawiać przynajmniej jeden dziesiątek różańca razem. Te 10 zdrowaś Maryjo odmówionych z wiarą tworzy duchową tarczę nad naszym narodem. Podczas modlitwy proście konkretnie o ochronę Polski przed wojną, przed wybuchem w mieście Słońca, przed zdradą sojuszników. Druga instrukcja. Post i pokuta. Jezus powiedział, niektóre demony można wypędzić tylko przez modlitwę i post. Duchy, które prowadzą Europę do zniszczenia, są potężne. Praktyczny sposób to post w piątki. Może to być rezygnacja z mięsa, słodyczy, alkoholu. Te małe akty pokuty pomnożone przez tysiące Polaków tworzą ogromną duchową moc. Trzecia instrukcja. Adoracja Najświętszego Sakramentu. Jezus powiedział, w Eucharystii jest cała moc nieba i ziemi. Narody, które adorują mnie w Najświętszym Sakramencie, nie zostaną pokonane. Jeśli w waszym mieście jest kościół z adoracją, zapiszcie się na godzinę w tygodniu. Podczas adoracji módlcie się za Polskę. Czwarta instrukcja. Nawrócenie i spowiedź. Jezus był jasny. Jeśli mój lud się nie nawróci, nie będę mógł go ochronić, ponieważ grzech otwiera drzwi dla wroga. Idźcie do spowiedzi. Nie czekajcie. Wyznajcie wszystko, nawróćcie się naprawdę. Zacznijcie żyć w stanie łaski. Piąta instrukcja. Dzielenie się prawdą. Nie trzymajcie tej wiedzy dla siebie. Dzielcie się nią z rodziną, przyjaciółmi, sąsiadami. Mówcie, Bóg nas ostrzega, ponieważ nas kocha. Jeśli się nawrócimy i będziemy się modlić, możemy złagodzić te kary. Dzisiaj w obliczu kryzysu na Grenlandii i napięć w NATO widzimy, jak te słowa dosłownie się wypełniają. Sojusznicy Europy stają się naszymi rywalami. Struktura polityczna, która wydawała się niezachwiana, zaczyna pękać. Budynek Unii Europejskiej, zbudowany na ludzkich umowach, a nie na skale Chrystusa, chwieje się. Proroctwo o zerwanych sojuszach to ostrzeżenie, że nie możemy pokładać ufności w traktatach napisanych na papierze. Unia Europejska może się rozpaść w wyniku wewnętrznych konfliktów, jak widzimy dzisiaj w Arktyce. Jeśli nasze bezpieczeństwo zależy od Waszyngtonu, Berlina czy Brukseli, jesteśmy skazani. Ale jeśli nasze bezpieczeństwo zależy od nieba, jeśli nasz sojusz jest z Królową Polski, to nawet jeśli budynek upadnie, pozostaniemy na nogach. Zakonnica widziała zniszczenie. W wymiarze duchowym oznacza to, że czas europejskiej apostazji osiągnął swoje granice. Bóg pozwoli na upadek ludzkich struktur, aby dumny i ateistyczny Europejczyk zrozumiał, że bez Boga jest niczym. Ale wraz z ostrzeżeniem jest nadzieja. Jezus powiedział, Polska ma szczególne powołanie, jest to naród, który może stać się latarnią dla Europy w ciemności, ale tylko jeśli pozostanie wierny. Mamy wybór. Możemy iść drogą Zachodu, drogą Ezawa, który sprzedał swoje dziedzictwo. Albo możemy iść drogą Jakuba, który walczył o błogosławieństwo i je otrzymał.
Napięcie nad Grenlandią to widoczny znak, że era ludzkich sojuszy dobiega końca. Wchodzimy w czas duchowych decyzji. Czas, kiedy każdy z nas musi odpowiedzieć, komu ufam, czemu służę. Ostrzeżenie jest pilne, ponieważ czas się kończy. Wydarzenia przyspieszają. To, co zakonnica widziała w 2023 i 2024 roku, dzieje się teraz w 2026 roku. Więc pozwólcie, że zapytam was bezpośrednio, który z tych trzech elementów już obserwujecie wokół siebie? Czy widzicie pierwszy element, flagę Unii Europejskiej i budynek w Brukseli, symbol, który zaczyna tracić swoją moc? Może zauważyliście, jak politycy europejscy są coraz bardziej podzieleni. To jest pierwszy znak. Czy widzicie drugi element, zerwane sojusze? Może widzieliście wiadomości o napięciach między Europą a Stanami Zjednoczonymi, o kryzysie na Grenlandii? To jest drugi znak. Czy widzicie trzeci element, duchową apostazję Europy? Może widzicie, jak kościoły są zamykane, jak chrześcijańskie wartości są wyśmiewane? To wszystko są znaki ogólnego wzoru. Jeśli ta historia was poruszyła, jeśli czujecie, że to przesłanie było wartościowe, zostawcie w komentarzach: wierzę, że Bóg chroni wierną Polskę. Niech każde te słowa będą wyrazem naszej wspólnej wiary. Niech będzie znakiem, że jesteśmy zjednoczeni jako ludzie, którzy wierzą w Bożą opatrzność nad naszym narodem. A jeśli uważacie, że to przesłanie jest wartościowe i że więcej ludzi powinno je usłyszeć, proszę, udostępnijcie ten film. Ta zakonnica była zwykłą osobą, która doświadczyła cierpienia, ale zachowała swoją wiarę. Jeśli ona mogła, wy też możecie. Każdy z nas ma rolę do odegrania. Nie musicie być mistykami ani prorokami. Musicie tylko być wiernymi katolikami, którzy modlą się, poszczą i żyją w łasce. Podsumujmy to, co dzisiaj usłyszeliśmy. Zakonnica z Brazylii otrzymała wizję upadku Unii Europejskiej, zerwanych sojuszy i szczególnego ostrzeżenia dla Polski. Widziała trzy główne elementy. Budynek symbolizujący Unię, który się zawala. Słowa anioła o zerwanych sojuszach i zniszczeniu oraz proroctwo o wybuchu w Polsce, w mieście Słońca. Te wizje, dane w 2023 i 2024 roku, zaczynają się wypełniać teraz, w 2026 roku, z kryzysem na Grenlandii i napięciami w NATO. Struktura polityczna, która wydawała się niezachwiana, pęka. Ale wraz z ostrzeżeniem przyszła nadzieja. Polska ma szansę, jeśli pozostaniemy wierni, jeśli będziemy się modlić, pościć i żyć w łasce, możemy być jednym z tych narodów katolickich, które nie wejdą w konflikt, ale będą wspierać innych modlitwą. Pytanie brzmi, jak odpowiecie na to wezwanie? Czy to pozostanie tylko inspirującą historią, czy potraktujecie to jako osobiste zaproszenie do działania? Pamiętajcie, każdy, kto dowiaduje się o tym proroctwie, staje się współodpowiedzialny za jego wypełnienie. Nie możecie powiedzieć, że nie wiedzieliście. Teraz wiecie. Teraz musicie wybrać. I jeszcze jedno. Jeśli dotarliście aż tutaj i to przesłanie dotknęło waszego serca, zostawcie w komentarzach krótkie słowa: Polska pod płaszczem Maryi.
Niech każdy taki komentarz będzie jak duchowa cegła w murze ochrony nad naszym narodem. A jeśli naprawdę wierzycie, że ta prawda musi dotrzeć do większej liczby Polaków, kliknijcie udostępnij i wyślijcie ten film do przynajmniej 3 osób, które powinny to usłyszeć. Każde udostępnienie to jeden głos więcej w modlitwie za Polskę. Nie czekajcie. Zróbcie to teraz, zanim przejdziecie do następnego filmu. Polska potrzebuje was. Zostańcie z Bogiem.